Widzowie, macie dosłownie pięć sekund na zostawienie łapeczki w górę, w innym przypadku szkoła przedłuża się o miesiąc. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ostatnia sekunda. Klikaj teraz, mam nadzieję, że zdążyliście zostawić, bo nie chcę myśleć, kto, kto jeszcze nie, zdo-, nie zdążył albo nie chce kli-, dobra, nie, nieważne, nieważne. Zobaczcie, w dzisiejszym filmie zostałem Siren Headem i będę trollował Bendiego w Minecrafcie. No, nie jestem, wiadomo, wysoki jak Siren Head, ale mam po prostu jego skina. No, wydaje mi się, że przypominam tego Siren Heada. Jestem taki chudziutki, widać mi same jakby takie y, skorupy, nie skorupy, tylko takie, o, kości, o, bardziej, o, na samym środku widać moje kości. Mam przyszykowane naprawdę sporo rzeczy, zobaczcie, łańcuchy, yy, jakieś tam szalkerowe skrzynie, przecinarkę, jakąś łódkę mamy, e, ognisko, no już się nie mogę wysłowić, bo ten odcinek będzie ciężki, dzwon i troszkę się stresuję tym filmem. Dobrze, oglądajcie do końca, zasubskrybujcie koniecznie kanał, tu jest czerwony przycisk od subskrypcji. Koniecznie go wciśnijcie, bo na sto czterdzieści tysięcy subów, a zobaczcie sami, jak mało brakuje, nagrywam odcinek z subskrybentem mojego kanału już za moment tak naprawdę. Polecam serdecznie subskrybować, na ekranie jeszcze wyświetlam ostatnią obserwującą osobę z Instagrama. Chcecie się pojawić tutaj? Wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link znajdziecie w opisie do Instagrama, polecam serdecznie. I widzowie, w tym tygodniu, prawdopodobnie pod koniec tego tygodnia, a jeżeli nie pod koniec tego tygodnia, to na początku następnego tygodnia wystartuje mój sklep i słuchajcie, na samym początku będą kubki, będziecie mogli zakupić kubek właśnie z moim, yy, yy, czy co ja mówię, no z moim logiem, takim z Minecrafta. Kubek jest naprawdę piękny, już do mnie lecą te kubki, że tak powiem. I do trzech losowych zamówień dorzucam taką czapeczkę ze śmigłem, o, zobaczcie sobie, zawsze ją mam na odcinkach, podoba wam się, tak więc no myślę, że będzie warto. I oprócz tego do trzech losowych zamówień pojadę wręczyć osobiście, także będzie okazja spotkać się, zbić pionę, pogadać, zrobić zdjęcie. Napiszcie koniecznie, zaspamujcie komentarze, kto będzie brał udział, kto czeka, nie może się doczekać, ja przypnę wam serduszko. No i dobra, myślę, że koniec tego gadania, pleplenia i tak dalej. Pijemy sobie miksturę niewidzialności i idziemy do Bendiego, nie do Mendiego, już teraz chyba się nie pomylę normalnie. Na spokojnie, nic się nie denerwujmy. Aureox, nie gadaj tak szybko, bo normalnie będzie to dla ciebie ciężki odcinek. Mam też fajerwerki, widzowie. Okej, gdzie jest ten cały Bendy? Przed rozpoczęciem filmu i tak dużo wcześniej też, zanim jeszcze nie nagrywałem, to widziałem, że kręcił się gdzieś tutaj. Ej, patrzcie, jest koło tej, yy, koło tej pandy swojej, że tak powiem. Dobra, to teraz zrobimy coś takiego, że damy tej pandzie bambusa i zobaczymy jego reakcję. Czekajcie, z której by strony może to zrobić? Ona się patrzy gdzieś tu. Może czekajcie. I cyk! Dobra, dostała jedną? Nie, nie dostała. Jeszcze raz. Dawaj, pan! Oj, ojejku! Jejku, coś chyba, coś chyba widział, ale rozgląda się w powietrze. Trzymaj, panda! Ojej, jej, jej, zobaczcie! Zaczęła jeść! Zobaczymy, co robi. O, zaczął chodzić wokół, aż się cofa! No to nieźle. A panda sobie patrzy na ten i wpiernicza bambusa. Dobrze, to teraz spójrzcie tylko na to. Wys- wrzucę fajerwerki. Uwaga!
Teraz poszło. Panda je? On zwiał, co jest? Zwiewał od fajerwerek, nie chcę patrzeć. Ale ona mlaska, no co jest grane? Gorzej niż mój starszy brat na obiedzie, naprawdę. Czekajcie. Dobra, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Elitry, czekajcie, elitry. Ej, gdzie jest? Elit... O, są! Założę na siebie i będą elitry lewitujące w powietrzu normalnie. Patrzcie na to. Ej, co jest? Jestem oczywiście na game modzie creative. No dawaj. No co jest? No nie mogę lecieć. Kto umie latać elytrą? Widzowie, napiszcie w komentarzu. Ja wam przypnę serce. No co? O! Było już prawie. No nie wytrzymam. Dobra, aureoks, bo ty to naprawdę. Nie będę latał, bo zaraz się spłoszy ten cały yy, bendy. E, gdzie on teraz? Jest w tym miejscu. Dobrze, widzowie, to lecimy dalej z trollem. Oczywiście bambus mi już nie jest potrzebny. Zrobimy teraz coś takiego. O, widział chyba coś, dobra, nieważne. Patrz na to. Co jest? On wraca. Ucieka od tej owieczki. A zrobimy jeszcze tak i... O. Nie, nie, nie! Wełna. Poszła mi stąd. Pa, ta owieczka na igę, na niego idzie normalnie. Ale co jest? On ta takim tchórzem aż jest? Nie wierzę w to. Nie chce się bawić? Widzowie, zobaczcie. Zbliża się. Idzie do nas. Podchodzi jednak do tej owieczki, a dopiero co uciekał. Ja! Ale pierdyknął w nią normalnie patykiem nawala panie. Owieczka się odbija jak od trampoliny. A teraz go goni. Ha! W berka się bawią, głupole jedne. Ej, czekaj, na ile mamy niewidzialność? Na pięć minut jeszcze. Dobrze, to teraz patrzcie, co zrobimy. Cyk. I teraz ole ją tam bije normalnie. Biedna jedna. Biedna jedna. Ja to zro... O, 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 o. I teraz patrzcie na to. Cyk i cyk. Uj, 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 uj. Zauważył to chyba. Ale świnie. Ej, co jest? Świnia, wska... Wskakuj, nie! Jejku, widział jajko. O, dobra, teraz. Niech sobie myśli, że to świnia uderza normalnie. Ej, świnia! Wskakuj no do łódki. A papa, co robi? Co jest? Czemu tak odrzucasz ją, no? Chłop, co normalnie trampolinę w sobie ma. Okej, skoro tak chcesz się bawić, to teraz delfina tu zrespimy. Patrzcie, widzę. Nie żółwia, tylko delfina. O. Pa, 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 jak wyska... Co jest? Zaczął pływać. O, znaczy nie, zaczął pływać w łódce, chodzi mi o tego. Delfin to wiadomo, że pływa w tym. Jo, ale fajniutki, jak się podrzuca do góry. Za trzy minuty już normalnie będę pokazany, widzowie, nie? Będzie normalnie Siren Head tutaj. Co jest? Zaczął z nią pływać? Z tym delfinem? Ojej. Ej, pa, zniszczymy kwiatka obok niego. Patrzcie. Odwrócił się. A panda, co jest? Ty, patrzcie na to! Panda na bambusie leży, widzowie. Ej, ją to... Ona to dopiero... Nie, no panda, poważnie? Jak ty żeś tu wskoczyła? Co jest grane? To było dobre, naprawdę. A zniszczmy bambusa. Teraz na ziemi leżysz, ty grubasku jeden. Ej, gdzie on jest? No chyba nie pokonał mi delfin. No, już myślałem. Dobra, to teraz widzowie, patrzcie.
M- Idzie do domu, czy dokąd? Ta, ta, ta. Żółwia mu zrespimy w domu. Oj, to to będzie dopiero. Czekajcie, cyk. Cicho tam panda jedno, ty, cicho. Nie przeszkadzaj tu. Dobra, idziemy. O, piesio mój kochany tu stoi cały czas. Dobra, pa, żółw. Żółw, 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 żółw normalnie. Tylko że o, żółw potrzebuje wody, prawda? No to woda. Okej, cyk. I tu świnia niepotrzebna. No co się tak patrzysz? Trzymaj, żółwiu, wodę! Popływaj sobie. Ale od razu jak zaczął pływać. Czekajcie, zrobimy tak. Tu jeszcze mu damy wodę. O, dobrze, twój domek teraz będzie w wodzie. No, zostaw żółwia! Zobaczcie, jak sobie fajnie pływa. <laughs> Cudo. Dobra, to teraz stawiamy mu, czekajcie, może wejdźmy gdzieś tutaj. No nie, no żółwia bije. Zobaczymy zaraz tę cwaniaka reakcję jak ten. A, magiczną latarnię postawiliśmy i oprócz tego ognisko takie da... Oj, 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 oj. Pa, mamy ognisko. Zaczęło się fajczyć. Cofa się. Boi się tego niebieskiego, takich niebieskich płomieni, jest wystraszony. Żółwiu, no jak mi przykro, no. Czekajcie, może tego żółwia... Oj, słyszy co teraz robię. Ale trudno, zaraz i tak się ujawnię tutaj. Żółwiu, wpadnij sobie na dół, byczku. Tak, i będziesz sobie pływał, prawda? Tak, okej. Możesz sobie pływać. Co? Ej, nie, nie wyskakuj! Głupku jeden, ja ci tu robię normalnie pole do pływania, a ty takie rzeczy mi odwalasz. Na dół proszę. Zamieszkasz obok Bendiego. On już teraz, widzowie, mnie widzi tak czy siak, więc... Ej. O nie! Teraz to przegięła, przegięła się pałka. Piję mleko. Co jest? Co ty robisz? No? Siren Head. Wiem, widzowie, co jeszcze mogę zrobić. Syrena. Siren Head robi tak. <laughs> Dobra, nie, no po prostu głupi jestem. No głupi, no, człowiek starszy to będzie, ale mądrzejszy. Nie, nieważne, nieważne. Okej, dobra, on teraz ucieka ode mnie. Chyba, pa, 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 co zrobimy? Damy mu obrazy. Ty, idę mu dom strollować, patrzcie na to. Cały domek mu strolujemy. Ej, czemu jest jeden obraz? No co jest grane? Ej, gościu, nie chcę ino jednego obrazu, ja chcę kilka. Zobaczcie, tak będzie wyglądał domek Bendiego teraz. No i klas, no, no normalnie. Czekajcie, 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 zróbmy jeszcze tak. Ej, gościu, grozisz mi patykiem? Jak ja cię patyknę zaraz, to i no zobaczysz. Zakręcę śmigłem i odlatujemy. Iu, Nie, dobra, co ty robisz, Aureox? A teraz patrzcie, ja go postraszę trochę. Cyk, cyk i czekajcie. Głowa Creepera! Twoja tu zawiśnie, jak się nie będziesz słuchał Aureoxa, zgoda? Rozumiesz, co mówię do ciebie? Tu na tym świecie żyje taki dobry człowiek, Aureox się nazywa. Musisz się go słuchać, w innym przypadku to twoja głowa będzie tam wi- wisiała. I pandy też się słuchasz? Ale się boi Siren Heada. Halo? Proszę wracać tutaj. Subskrybować kanał Aureoxa z dzwoneczkiem. No, co się chowasz za drzewem? Ja ci, o, ja ci dam wskakiwać na drzewo, ty jeden. Patrzcie, teraz trolujemy. Ciekawe, czy wróci, na pewno wróci. T N T mu jedno wysadzimy. Ej, co jest? Obraz się zniszczył. A ciul z tym obrazem tam. Dobra, i dajmy... Ej, wszystko się nagrywa, ta na całe szczęście się wszystko nagrywa. Krzesiwo, patrzcie na to. Ciekawe, czy wróci mi zagrozić. Ej, gdzie on jest? Nie widać go w ogóle. Co jest? Ej, ma... co to się stało? To był inny dźwięk T N T, czy mi się wydaje? A gdzie? Ta, wraca, wraca, wraca. Ej, słuchajcie, ten dźwięk wybuchu. Uwaga. Nie no, taki sam chyba, dobra, co ja gadam. No, gdzie? Chciałbyś mnie uderzyć? Nie ma, nie ma, ty go... Właściwie swajcie! Jeszcze pali! Ej, odszedł do ogniska, ale nie palił się w ogóle. No to nieźle. No będziesz musiał naprawić swoją chałupę, naprawisz. Albo dobra, ja ci naprawię może. Z-, już go tak troluję, widzowie, teraz, że normalnie on nie wie, co się dzieje. Chłop mu na początku rozwala dom. Oj, nie to, nie to. Chłop mu rozwala, później mu naprawia. No, on to sobie myśli, że ten gościu, który go troluje, to jest jakiś świr chyba, nie? No normalnie świr. Dobrze, czym go jeszcze nie trollowaliśmy tutaj? Mamy coś do wyrzucenia za... Lole, co ja mówię, wypróbujmy miksturę słabości. Pa, nie chcę tego pić, ucieka, no nie dziwię się, bo sam dostałem tą słabość. Tylko powiem wam, że ja na survivalu bym taki kozak nie był. <laughs> Oczywiście nie przyznam się jemu w następnym odcinku, jak się pojawi, że to ja, wiadomo. Zatrucie. Ej, napij się! Pewnie pić ci się chce, co? Taki upał ostatnio, widzowie, napiszcie, czy u was też ostatnio tak jest gorąco. U mnie to słońce tak paruje, że to szok, nie? O, dobra, może teraz nam dajmy jakąś, jakiśkolwiek znak. Eee, to mój świat. Okej, tak napiszmy, patrzcie. Coś tam widać, nie? Co, coś widać, ale delikatnie. Co? Co kiwasz głową, że nie? To mój świat. Ej, widzowie, część z was pisała, że on jest podobny, to, to jest taki drugi Cartoon Cat i w sumie macie rację. No zobaczcie sobie sami, nie? Normalnie drugi Cartoon Cat to jest. Też taki czarny. Co ni... O, ty jeden, ty. Co tu niszczysz, gościu, co? Co tu niszczysz? Dobrze, z czym by jeszcze można by było go zaczepić? Patrzę sobie tego Game Moda Creative'a. Yy, tutaj. O, wiem czym, wiem, wiem. Właśnie to zabrałem sobie do ekwipunku. Elo! E, pa!
O, zrzuciłem go na dół, dostał. A ciekawe, czy delfinka pokonamy. Oj, przepraszam, delfin. <gasps> Ijo! Jak kamień w wodę. Bez kitu, kamieniem... Wo... Przepraszam, delfin. Ej, od niego się odbija. A czy to pandę pokona na hita? Nie, dobra, pandy to aż szkoda. Przepraszam, delfinie, nie chciałem tego zrobić. A gdzie jest żółw? Halo, czy tu jest żółw kłamczuszek, czy nie ma tego kłamczuszka? Nie ma go. Co? Ej, rybę se tu wyrzucasz, żeby pływała. Masz ty jeden, ty, bzium. Dobra, okej. Z czym by jeszcze móc go... O, kuszą, patrzcie, tu też jest dobre. No i... O, gdzie to poleciało? Dobra, to takie strzela. No dobra, widzowie. Chyba z trollowania stało się zadość, wydaje mi się, że wszystko, co mogłem zrobić na tym odcinku, to raczej zrobiłem. Niczym innym. O, dam mu może pod koniec jeszcze miodziku do wypicia. Trzymaj, gulnij se miodu. Jeszcze może trochę pomogę ci zatamować tą wodę tu, żeby nie było, że to ja wszystko zrobiłem. Cyk. Gulnij se miodu, gościu. Ej, cyk, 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 cyk. No, dawaj, chodź tu. Okej, wszystko. Dobra, widzisz, jak ci pomogłem? Elegancko, chłopie. Trzymaj tutaj. Dobrze, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzu, co powinienem zrobić w następnym filmie. Yy, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Widzimy się już jutro. Pamiętajcie, żeby wbić na drugi kanał, bo tam odcinki z Robloxa, link w opisie. Zapraszam na Instagrama. Wszystko macie w opisie. Trzymajcie się, do następnego. Siemanko!